Myślicie, że ta walka była ustawiona? Jeśli tak, to czas przypomnieć sobie takie, które toczyły się na śmierć i życie. Ja nazywam się Michał Walkiewicz, a przed wami siedem wspaniałych pojedynków bokserskich. Odliczamy. Jeżeli miłość to wojna, dlaczego nie rozwiązywać sercowych problemów między linami? Tak jak Diana Guzman i Adrian Sturgess z filmu Zbuntowana. Jeśli ktoś pamięta dziś film Karyn Kusamy, to głównie dlatego, że był on trampoliną do kariery dla Michelle Rodriguez. To właśnie w swoim aktorskim debiucie ustanowiła emploi twardzielki, która rozpycha się łokciami w męskim świecie. W dodatku to całkiem zgrabna opowieść o boksie jako kuźni charakteru. Właśnie dlatego pojedynek zbuntowanej Diany z jej chłopakiem ogląda się na krawędzi fotela. Pomimo tego, że jesteśmy w świecie boksu amatorskiego, a Kusama nie jest artystką kina, scena ma odpowiednią kinetyczną moc. Spora w tym zasługa świetnego warsztatu i przygotowania fizycznego Rodriguez. To krótka historia o miłości, zazdrości i życiu jako ciągłej walce na punkty. Z jednej strony bokserski mistrz skazany za gwałt, z drugiej niekwestionowany król ringu, a dookoła nich tłum żądnych krwi więźniów z filmu Champion. Zapomnijcie o Jurim Bojce i reszcie ferajny. Oryginalny film Waltera Hilla ma w sobie odpowiednio dużo ognia i furii. Obaj bohaterowie mają sporo do stracenia i do wygrania. George Iceman Chambers walczy o wolność. Niekwestionowany Monroe Hutchens o honor. Sama walka to po prostu bezkompromisowa naparzanka. Nakręcona z wyczuciem tempa, rytmu i z ciekawymi zmianami perspektyw, kiedy kamera wędruje za kraty. Jak nie trudno się domyślić, Wesley Snipes jest szybszy i kąsa swojego rywala, natomiast Ving Rhames to uosobienie czystej, brutalnej siły. Walkę wieńczy knockout oraz moralne zwycięstwo Monroe. Teraz król ringu jest tylko jeden.
Czas na dwie popkulturowe ikony oraz jedną z najważniejszych walk w historii kina. Rocky Balboa kontra Apollo Creed. Z tymi facetami nie ma żartów. W niebieskim narożniku niekwestionowany mistrz i człowiek tysiąca pseudonimów. W czerwonym nikomu nieznany pretendent, włoski imigrant i człowiek od brudnej roboty pracujący dla mafioza z Filadelfii. Oto starcie, które stało się zarazem początkiem wspólnej drogi obydwu pięściarzy. Kapitalne poprowadzenie schematu od zera do bohatera było jedną z przyczyn sukcesu Rockiego, a wszystkie elementy, które zadziałały w filmie, kumulują się właśnie w finałowym pojedynku. To po prostu czysta filmowa epika. Chwila, gdy Rocky nokautuje Apolla, to zarazem potwierdzenie prawdy, że mistrzowskie pasy bywają przeceniane, a nazwiska nie walczą. O tym, że obraz Johna Avildsena ma niewiele wspólnego z samym boksem, nie muszę nikogo przekonywać. Ale przecież nie to jest w nim najważniejsze. To, co dzieje się po ostatnim gongu, to już historia kina.
Ain't gonna be no rematch. Ain't gonna be no rematch. Don't want one.
Ilustrowany muzyką Billa Contiego epilog mogę oglądać w nieskończoność. Oto pierwsza w tym rankingu historia, którą napisało samo życie. Między linami Mickey Ward i Shea Neary, a za kamerą David O. Russell. Historia Mickeya Warda to ilustracja starego porzekadła, że z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciu. A jednak w najważniejszym momencie kariery jego bliscy nie zawiedli. Widać to doskonale w finale filmu Fighter. Walka Warda z Nearym to w obiektywie Russella paradokumentalna perełka. Samo starcie zostało odtworzone cios po ciosie, a za sprawą kapitalnego montażu jest jednocześnie realistyczne i niesamowicie efektowne. Jeszcze ciekawsze jest oczywiście to, co dzieje się na drugim planie, a zwłaszcza w narożniku, gdzie szaleje brat bohatera, grany przez oscarowego Christiana Bale'a zniesławiony bokser Dickie Eklund. To nie tylko historia zwycięstwa w ringu, ale i poza nim. Opowieść o ocalającej sile więzów krwi. Po tym pojedynku sami będziecie się czuć, jakbyście spędzili pół dnia w ringu. Robert De Niro kontra Johnny Barnes, czyli Jake LaMotta kontra Sugar Ray Robinson.
W tej scenie kumuluje się cała tragiczna historia LaMotty. Człowieka pełnego gniewu i agresji, ale też bardzo utalentowanego. Tak w życiu, jak i w ringu. Jednego z najzdolniejszych bokserów swojego pokolenia oraz faceta, który nie potrafił odpuścić. Jego pojedynek z Robinsonem to opus magnum operatora Michaela Chapmana i wybitnej montażystki Thelmy Schoonmaker. To dzięki nim pojedynek sprawia wrażenie jednocześnie ulicznej bójki oraz starcia tytanów. Po pierwsze, mamy tu inteligentne wykorzystanie zwolnionego tempa. Po drugie, jest zaskakująca pierwszoosobowa perspektywa. Po trzecie, niesamowity, surrealistyczny moment wyciszenia przed kanonadą ciosów Robinsona. Właśnie tak robi się wielkie kino. Krew z krwi, kość z kości. Adonis Creed staje do walki, która decyduje o jego być albo nie być. W ringu i w kinie.
It's all about today. There's no tomorrow. Let's go.
Gdyby oceniać tę scenę tylko pod kątem technicznej realizacji, miałaby w tym rankingu pas mistrzowski. To jedno blisko pięciominutowe ujęcie prowadzone przez francuską wirtuozkę kamery Maryse Alberti. Jest w tym ujęciu wszystko. Stres, agresja, żądza zwycięstwa i determinacja. Jest też doskonałe aktorstwo oraz imponujący atletyzm aktorów. Wreszcie mamy bezbłędną choreografię oraz Alberti tańczącą pomiędzy bokserami. Leo Sporino może nie jest dla Adonisa najbardziej wymagającym przeciwnikiem na świecie, ale to jeden z powodów, dla których ta walka robi tak imponujące wrażenie. Niewiele było w historii kina tak perfekcyjnie nakręconych, inicjacyjnych rytuałów. Ponad czterdzieści lat i siedem sequeli później niewiele się zmieniło. Wszystko, co stanowiło o wielkości Rockiego jako boksera i filmowego bohatera, znajdziecie również w Creedzie.
Pretendentów jest wielu, ale mistrz może być tylko jeden. Na miejscu pierwszym Muhammad Ali, George Foreman oraz ich Rumble in the Jungle. O społecznym i sportowym wymiarze tego pojedynku napisano już książki. Jeśli chodzi o wymiar filmowy, nikt nie zrobiłby tego lepiej niż Michael Mann. To klincz sportu, historii, polityki oraz pompującej adrenalinę akcji. Już w trakcie wprowadzenia widzimy, że będzie to miks paradokumentalnej poetyki oraz filmowej poezji. Mamy tutaj dalekie plany i perspektywę trzecioosobową, bardzo ruchliwą kamerę, która jednak cały czas pozostaje przy bohaterach. To, co następuje później, jest w dużej mierze przedłużeniem tej strategii. Pojedynkiem, który podnosi ciśnienie i sprawia, że nerwowo wiercimy się w fotelach. Z czasem realistyczna poetyka zaczyna ustępować miejsca jedynemu rodzajowi patosu, jaki można zaakceptować. Kiedy Ali puszcza oko przechodzącej dziewczynie, walka wkracza w decydującą fazę. Wreszcie knockout. W zwolnionym tempie i przy dźwiękach rewelacyjnego kawałka Salifa Keity.
George Foreman is hit by a combination of punches, and down he goes. George Foreman is down. He's fallen like a tree in the forest. He is felled by
Uderzenie pioruna i spadający deszcz to najlepszy autokomentarz Michaela Manna. To zwycięstwo po prostu mu się należało. Samym boksem interesuję się dokładnie tak jak widać, więc na pewno wiecie lepiej, jakich filmów i jakich walk zabrakło w moim zestawieniu. Piszcie o tym w komentarzach, a ja już teraz zapraszam na kolejny odcinek Siedmiu Wspaniałych. Do zobaczenia.